Witam wszystkich na rybkach. Wędkuję dalej w mieście i na początku chciałem opowiedzieć troszeczkę o sprzęcie, który stosuję. Teraz e, chodzę i poluję e, na okonie. Stosuję wędkę Dragona Millennium H D Sensor Jig. Ciężar wyrzutowy e, od jeden do siedmiu grama, e, długość dwa czterdzieści pięć. Żyłeczkę mam szesnastkę, zwykle stosuję czternastkę, no ale nie znam tego łowiska i jest dużo zaczepów e, typu jakieś puszki, worki, e, same śmieci na dnie, dlatego taką żyłkę stosuję. Z chęcią zastosowałbym jeszcze cieńszą o tej porze roku. Kołowrotek to jest Shimano Nexave, rozmiar tysiąc, mam go już e, trzeci rok i e, sprawdza mi się bardzo dobrze, chociaż już troszeczkę kabłąk mi się nie domyka, co pewnie na, zauważycie e, na tym filmie. Na filmie również przedstawię, jak e, prowadzę e, przynętę, e, starając się złowić okonie. Ja nie lubię żadnych e, bocznych troków. Dla mnie jigowanie jest bardzo e, fajną zabawą, ponieważ mogę się wykazać i e, prowadzić przynętę na naprawdę wiele sposobów i często e, trafiają mi się bardzo fajne rybki. Mam nadzieję, że na filmie jakąś rybkę fajną pokażę. Więc zapraszam do oglądania i za chwilę pokażę, jak prowadzę przynętę. Więc tak, łowię na gumki Keitecha na lekkiej główce. Niestety nie mam główki, którą zwykle stosuję, bo mi się wszystkie pozrywały i zwykle stosuję tutaj główkę e, taką trójkątną firmy Lunker City. E, przyponu raczej nie stosuję, tylko stosuję go tam, gdzie spodziewam się, że może mi jakiś e, szczupaczek e, uderzyć i obciąć gumkę, a nie chcę kolczykować szczupaków, dlatego e, stosuję tylko przypon i staram się omijać o tej porze miejsc, gdzie e, wiem, że mogę złowić szczupaka. No dobrze, pokażę, jak prowadzę tą przynętę. Pozwalam przynęcie opaść na dno, po czym lekkimi tylko ruchami podbijam ją. O tej porze roku e, sprawdza mi się jak najwolniejsze e, prowadzenie. Wtedy ryba ma jak najdłużej w zasięgu swojego wzroku przynętę i ją atakuje.
Branie e, najczęściej jest widoczne tylko na e, szczytówce, dlatego moja wędka się sprawdza tutaj bardzo dobrze. Nieraz jest tylko jakieś poluzowanie żyłki i też od razu muszę zacinać, bo inaczej rybka nie będzie zacięta. Jak powolne prowadzenie nie skutkuje, staram się podbijać raz, dwa, trzy szybko przynętę i ją opuszczać. Raz, dwa, trzy i ją opuszczać. Raz, dwa, trzy i ją opuszczać. Właśnie wtedy, kiedy następuje opad, najczęściej jest e, jakieś branie. Przy łowieniu okoni bardzo rzadko stosuję e, technikę powolnego prowadzenia. Zawsze staram się co jakiś czas e, podbić przynętę i to nie zawsze jest e, tak, że musi ona opaść na dno. Czasami prowadzę ją e, w taki sposób, e, że podbiję przynętę i wiem, że już się zbliża do dna i wtedy nad samym dnem znowu ją podbiję i dopiero za e, drugim, trzecim razem pozwolę jej opaść na dno i znowu ją podbiję. Wtedy sprawdzam, e, czy okoń występuje również w wyższych partiach wody i czasami okazuje się to też równie skuteczne. Co jest jeszcze ważne na takiej rzece? E, staram się prowadzić e, przynętę najczęściej e, pod prąd i e, przynęta jest lekko na napiętej żyłce przesuwana, opada na dno, podbijam ją i znowu jest przesuwana lekko e, z prądem e, w bok. Kiedy kiedyś cały czas wędkowałem i e, ściągałem e, szybciej przynętę, miałem e, dużo, dużo mniej e, brań. Dlatego należy pamiętać, żeby prowadzić jak najwolniej, nie ściągać szybko, stosować jak najlżejsze główki, gdzie jest tylko to możliwe. Ja stosuję główki w przedziale od najczęściej półtora grama do trzech. Tam, gdzie jest głębiej, no maksymalnie, maksymalnie zakładam siedmiogramową główkę, ale to już jest dla mnie bardzo dużo na takiej delikatnej wędce. No dobrze, a teraz zapraszam na rybki, pokażę parę okoni i moich przyłowów z ostatnich wypraw.
No cześć kolego. Mały to mały, ale każda rybka cieszy. Ech. No, taki okonek to już.
Piękny okoń.
<laughs> Ale piękny. Ach, cudowny. Okoń. No już taki czterdziestaczek. Zmiana koloru okazała się skuteczna. Dobra, spływaj, kolego. <laughs> Kolejny leszczyk.
Mój pierwszy boleń. A teraz jest okres ochronny, a to jest przyłów. Ja szukałem okoni, no ale cieszy. Zmykaj. No.